Sama odebrałam sobie godność i zdeptałam własny szacunek. Żyje mi się z tym okropnie przez kolejne dni, w których mijamy się z Adamem w przedpokoju. Nadal pracuję w firmie szefa. Próbując uciec za wszelką cenę przed bólem emocjonalnym i psychicznym, tracę kontakt ze sobą. Doświadczam kolejnej awantury w domu. Zaraz po niej odbywam wyprawę nyską policyjną na komisariat. Wracam do domu dopiero gdy Adam idzie do pracy na nockę. Doznaję naocznie i duchowo znaczenia sformułowania sypiaj z wrogiem. Z Filipem egzystujemy w tym samym mieszkaniu, ale jakby w innym świecie. Jesteśmy we troje jak muchy, które z przypadku wpadły do jednej puszki z piwem i czekają, która z całej trójki uratuje się pierwsza. Mamy już za sobą kilka spraw i ostatecznie otrzymujemy z Adamem rozwód. W kolejnym etapie toczą się sprawy majątkowe. Robi się niemiło. Po pierwszej sprawie Adam wpada w furię, grozi, że nic nie dostanę. Słownie odziera mnie z godności. Kolejny dzień z życia świstaka. Od innych różni się tym, że jadąc autobusem doświadczam uporczywego i męczącego bólu głowy. Córka szefa odbiera mnie autem firmowym i zawozi do biura. O godzinie 10 wymiotuję, jakby tego było mało, to mam biegunkę. O 11 obraz mi się zwęża i ostatecznie przestaję widzieć. Jestem przerażona. Wpadam w panikę. Szef próbuje ze mną rozmawiać, a ja widzę go w zwężającym się obrazie, a za moment nie widzę go wcale. Zezuję i zdaję sobie sprawę, że muszę wyglądać koszmarnie. W dodatku zupełnie nie panuję nad mimiką twarzy. Jestem przerażona. Córka szefa proponuje, że zawiezie mnie do szpitala. Po 30 minutach jesteśmy na pogotowiu, dostaję natychmiast kroplówkę. Przewożą mnie na inny oddział do szpitala, do Starego Konina. Po tych kroplówkach to mi wszystko tak jakoś gładko mija. Cieszę się, że widzę lekarza, pielęgniarki i cały ten zgiełk. Prowadzący mnie lekarz chce mi zrobić rezonans magnetyczny głowy. Przyznaję, w totalnej tajemnicy, że z urządzeniem jest coś nie tak i szwankuje. Proponuję, że zatrzyma mnie w szpitalu na jakiś czas. Nie wyrażam zgody, rozmawiam jakieś 30 minut, tłumaczy mi, że prawdopodobnie na skutek doznanego przeze mnie stresu mogło dojść do pęknięcia jednego z naczynek. Migreny charakteryzują się specyficznym bólem tętniącym. Sugeruje mi, abym przed pojawiającym się bólem zaaplikowała sobie ibuprom. Moje ciało nie ma kontaktu ze mną przez bardzo długi czas. Staram się nie tracić panowania nad własnym ciałem i duchem. Szef sugeruje kolejny wyjazd. Korzystając z faktu, iż nadal nie jestem zdrowa, odmawiam jego prośbie i robię serię badań. Zaczynam od morfologii. Szef nadal walczy o wyjazd i pragnie przyspieszyć proces leczenia. Opłaca mi nawet prywatną wizytę u endokrynologa. Podczas badania okazuje się, że mam 8 guzów na tarczycy.
Nie wiem, co bardziej przyczyniło się do dysfunkcji tego organu, czy moja rozchwiana emocjonalnie natura, czy życie z Adamem, może szef, a może potrzask, w jakim się znalazłam. Czuję się jak stonka zamknięta w słoiku, z którego próbuję się wydostać. Rozstaję się z szefem w wielkiej niezgodzie. Z Adamem spotykamy się na sprawach majątkowych. Leków nie biorę. Myślę, że jak umrę, to też będzie jakieś godziwe rozwiązanie. Zyskuję w tym czasie dwa nowe statusy na FB. Rozwódka i bezrobotna, albo, jak kto woli, szlachta nie pracuje. Doznaję cudu życia, stosując terapię totalnego wyrąbania. Mój organizm zaczyna się uspokajać. Staje się ostoją spokoju z tykającą bombą pod poduszką. Moje poczucie wartości spadło na podłogę jak majtki przed najgorszym seksem i rozbiło się o dramat złego dotyku. Nieumiejętnie próbuję się podnieść do godności człowieka. Poszukuję atencji tam, gdzie nie powinnam jej szukać. Dziś myślę, że należę do gatunku, które powinno pozostać na łące i paść na niej cały dzień bez dostępu do jakiejkolwiek technologii. Nie dotykam narzędzi, które mogą mi pomóc. Nie jestem chirurgiem, w dodatku w życiu nie dokonywałam cięcia. Robię to po omacku, bo potrzebuję, aby ktoś przyznał, że jestem ważna. W tym wszystkim, gdy patrzę na swoje 38-letnie ciało, to mam cofki. Nienawidzę siebie. Czuję się stareńka i zniszczona. Na profilu fotki umieszczam zdjęcie tyłem.